Siema, cel na dzisiejszym odcinek to pofarmienie sobie trochę expa. No i ogólnie miałem nieciekawą sytuację, ponieważ schodząc z jakże aha, mogę iść z wybitnej wieży <clears throat> postanowiłem zginąć, więc zastąpiłem śpiwór łóżkiem, <laughs> żeby móc kilka razy się odradzać w jednym, żeby nie było. Wygląd jest piękny. Co to za dźwięki? Boję się. Będziesz musiał za mną niestety biec. Nie wiem, ty masz jakieś tak super hitboxy. U, leci, no trudno, najwyżej cię zgubię. Jakby... Nie mam na to wpływu już. Że mi blokujesz tratwę. Ja bym chciał już naprawdę oswoić pterka, żeby mi level powbijał się, żeby móc trochę więcej na nim latać niż przelecieć się 100 metrów. Dobra, ptelasku. Polecimy z poziom. O, 135. Śpi. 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 Śpi.
Kamieniowanie ci robię, śpi. Tylko chociaż się zastanawiam, czy nie muszę... Jaki wariat tam, co po wodzie sobie skrzydłem tam chlapnie se. Szybkie orzeźwionko. Ty nie masz funkcji zbierania żadnego, nic, no, jaka szkoda. Nie, C. O. Usypiająca. Dobra, zrobimy jeszcze te 20. I muszę pozbierać też narkoberki, bo zaraz mi się zepsuje to mięso. To będę mógł sobie robić od razu. Nie, wiecie co? Mnie to drażni. Ten skinek. Ja sobie go zostawię, ale drażni mnie.
Okej. 25 sekund. Ja się coraz bardziej przesuwam. Będziesz najszybszym żółwiem chodzącym na tej planecie. Dobra, 14 coś mam. No i w sumie jak pozbieram to już trochę. Bo jakby... No, tamtego ptaka już nie dogonię. Tam jest na tej górce, więc też tam nie wejdę. Dobra, dawaj za mną. Lecimy tam się kopsnąć. To są dwa pterki. <clears throat> Chyba to ten. Chyba to, bo ma ślady krwi na skrzydła. Ale on zanim zaleci, to no, nie ma co czekać. Lecimy na wyprawę. Pozwiedzać mapę. <clears throat> No bo nie ma co czekać. No to co, za rogiem jakiś alfa karno albo raptor, nie? Tamtego już zgubiłem.
Tam jest jakby jakaś wyspa albo coś. A taka malutka strasznie. Chyba tam nic nie ma. Albo mogę się mylić, tam są najlepsze stworzenia. Jakby no. Z Arkiem nigdy nic nie wiadomo. Mikroraptory. Parazaury. O. Nic takiego niebezpiecznego. Tutaj jakiś łuk. O. Coś zaatakowało parazaura. A. Dilo. Ojejku. Się też zastanawiam, czy w drugą na przykład stronę nie przelecieć się tą łódką. Przelecieć. No wiecie, popłynąć tą łódką w drugą stronę. Nie no, wezmę łódkę i polatamy sobie jak na dywanie magicznym jakimś. No to jakiś pterok. Wpłyniemy tu? A, idealnie tam. Śpi. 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 Jezu, co te dinki mają takie duże levele?
O, mało staminy. Jakby ty się oswajaj tu. A ja trochę idę w głąb. Bo nie ma tu żadnego kryształu pewnie, nie? Kryształu nie ma. Dobra. Poczekam na tego pterka, jak mi się oswoi. Ej, no w sumie prawie max level. Szkoda, że nie będę wiedzieć, ile mięsa potrzeba. Jezu, o się wystraszyłem tego trajka. A, 4 kawałki mięsa będę potrzebować. Nie, no nie będę musiał. O, 70, 72 poziomy aż. No. Tylko nie widzę żadnych skorpionów, ni nic. Nie wiem, ta mapa jest tak przyjazna. Jakby naprawdę bardzo przyjazna. Który mamy dzień? Drugi w sumie.
Tum, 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 tum. Mogę to przedłużyć jakby? Tego mi brakuje. A, drewna. U. O, dobra, to sobie jeszcze zrobię taki jeden. Aha. Jest, ale go nie ma. To sobie przedłużę trochę. No tylko w sumie po co to? Dobra, nie wiem, nieważne. Chodźmy zobaczyć tego pterka. Dobra, wiecie co? Nie ma co przedłużać wam. My się widzimy, jak ten się mi pterek oswoi. No, jeszcze dwa razy tyle będę musiał czekać, więc widzimy się za chwilę. Okej, oswoił mi się. 217. Dobra. Do mnie. Chodź tu, głuptasku.
Trudno, będziesz za mną lecieć. Będzie ćwiczył skrzydła. Bo obstałem, że będę na tobie dużo latać. Szczery minus. Nie ma tutaj praktycznie żadnego skorpiona ani nic. <laughs> No, skorpion będzie tu problem. Mogę jeszcze pozabijać trajki i żółwie, żeby podostawać keratynę. I chyba tak zrobię. To wiecie co, ja wrócę już po tamtą latarnię, pozbieram trochę keratyny i się w następnym odcinku widzimy. Nie ma co przedłużać tak naprawdę. W następnym odcinku pojedziemy w drugą stronę pozwiedzać sobie, więc do następnego, trzymajcie się i cześć.